Witam serdecznie, Adam z Kaszub. 5 maj. Pszczoły noszą mniszek. Jeszcze nie w pełni kwitnie mniszek na Kaszubach, ale już jest dobrze. Już tak sobie pracują pszczółki. Jeszcze wszystkie nie mają nadstawek, bo nie doszły do takiej siły, jakby nam się marzyło. No bo wiadomo, jak weroza w zeszłym roku nam męczyła pszczoły i to się sypała garściami. Nie wiem, dlaczego taki rok był, czy to przez to suche lato. No ale teraz dopiero dochodzą do siły. No ale cieszymy się z tego, co jest. Tu też dwie rodzinki. Wiatr jest i troszeczkę pogoda się coś psuje. Loty nie są w tym momencie takie wyjątkowe, ale noszą miód mniszkowy. Po trochu zaczyna się dziać. Chłodne noce mamy, bo to temperatura spada do +5. Chcę im przeszkadzać. O, tutaj ładnie się wzięły. Akurat jest taki moment. No ale miód mniszkowy zaczynają nosić. Nakrop jest. Matki ładnie czerwią. Teraz przy takim dobrym przypływie pyłku to już pójdą do przodu. O, piękny widok teraz tutaj. No, chciałoby się, żeby było cieplej. To wtedy jeszcze by lepiej latały. Wloty można było otworzyć na szerz, ale na razie chłodny, zimny wiatr mamy taki północno-zachodni i to wloty poprzymykałem, żeby nie wychładzać za bardzo gniazd.
Pozdrawiam serdecznie, Adam z Kaszub. A to jedna z pobliskich łąk z mniszkiem. To będzie widać, jak się ładnie żółci. Nasza pasieka to z 500 metrów od tej łąki leży. I tak to wygląda na Kaszubach. Mniszek na Kaszubach. Może zobaczymy, ile tu tych pszczółek na tym mniszku. O, nie trudno znaleźć. Następna. Idziemy się dalej. No a to jeszcze, że tak słabo u nas te pszczółki wyglądają, bo z mojej winy trochę, no trochę. Zawsze z winy pszczelarza raczej. Zostawiłem stare matki w części uli i miały być wymienione. Potem z innych przyczyn zawodowych nie miałem czasu, nie wymieniłem tych matek i no i rodziny są słabsze. Jak widać, te stare trzyletnie matki no już tak nie czerwią. To już nie jest ta siła. Ale zaraz będziemy hodować mateczki i do przodu. Popełniamy błędy, a też uczymy się tego pszczelarstwa. Piąty rok chyba naszego pszczelarzenia. No i tak powoli uczymy się na błędach. Ale mniszek dobrze wygląda. Pogoda, żeby dopisała, bo chmurzy się trochę. Ale pszczółki są, gdzie nie podejdziemy, to pszczoły. Pszczoły jest. On jeszcze nie jest taki w pełni kwitnienia. Jeszcze będzie go, jeszcze wysypie nam.
Tutaj jest sporo łąk krajowych i to pastwiska są. I to całkiem fajnie. Fajne miody wychodzą z tych łąk, bo to tylko nie mniszkowy, bo zaraz kolejne te, a te wiadomo, wszystkie zioła kaszubskie kwitną. Szkoda, że słoneczko nam się schowało i ten filmik może nie będzie taki, ale pszczółki pracują pomimo tej temperatury niższej. Jest może plus 15, mówię, i chłodny północny wiatr, ale chodzą, ale pracują pięknie. No, słoneczko wychyl się nam. No i te łąki tu się ciągną tam, aż do tego lasu. Jest żółciutko. To tyle z pasieki na Kaszubach. Tak wiosna wygląda. 5 maj. Pozdrawiam serdecznie, Adam z Kaszub.